Panie Zbyszku, tak się zastanawiam, a to w ogóle ma sens?
Panie Andrzejku, pan mnie pyta, czy to ma sens. My musimy pokazać, że jesteśmy silni. Pokazać jedność i wiarę w zwycięstwo. Musimy być jak monolit.
No.
Stasiu, cicho. Pan to rozumie?
Ja rozumiem, ale wie pan, nas to jest garstka, nie? A przeciwnik?
<laughs> Panie Andrzejku, od razu widać, że pan nie był z nami w latach 80. Niech pan sobie wyobrazi, panie Andrzeju, tak. My stoimy tu. Tam ZOMO. Gaz łzawiący, armatki wodne. I co? I daliśmy radę. A tu co? Jedna słaba kobieta. Daj pan spokój.
No zaraz, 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 ja tu bym tak, no, to wcale nie taka słaba. No.
No. Panie Andrzejku, pan ma rację. My absolutnie przeciwnika musimy doceniać. To nie ma sprawy. Dobra, panowie, a teraz byśmy może te sprawdzili okrzyki. To co, robimy próbkę? Proszę. Stasiu.
Precz z warzywami!
Wami! Precz z warzywami!
Warzywami!
Dobrze, synek. Żadna dieta dla normalnego faceta!
Teraz ja. Chcemy wieprzowiny, a nie zieleniny. Chcemy wieprzowiny, a nie zieleniny. Chcemy wieprzowiny, a nie zieleniny. Chcemy wieprzowiny, a nie zieleniny.
Co tu się dzieje?
Strajkujemy!
Tak.
Koniec z warzywami!
I z dietą.
I to pan, panie Zbyszku, propagujący taki zdrowy styl życia.
No, wie pani, no, koledzy mnie poprosili, no to się zgodziłem, no bo przecież musimy być solidarni, prawda?
Tak jest.
W związku z tym w imieniu komitetu strajkowego proszę bardzo postulat.
Synek, chodź.
Postulaty. Pierwsze, nie chcemy już samych warzyw. Dwa, więcej pizzy. Panowie, a wy wiecie, jaki to jest rodzaj strajku? To znaczy, czy to jest okupacyjny, głodowy czy włoski?
No, głodowy to nie jest na pewno. Nie.
Okupacyjny.
No.
Aha, okupacyjny. A wy wiecie, jak się takie strajki, demonstracje rozpędza, panie Zbyszku, wiecie?
Woda! Woda!